Dzień dobry, cześć, czołem, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku z World Cup. Trochę zmieniona forma, no bo w sumie stwierdziłem, że może was to trochę męczyć, to e, oglądanie samego materiału trzynaście minut. Ja sam nawet czasem nie oglądam trzynastu minut po prostu. Wydaje mi się, że taką przystępną jeszcze przystępnym czasem to jest około sześć do pięciu minut, tak więc ja się próbuję mieścić w tym czasie. Widziałem, że niektórzy goście mają po na przykład po dwadzieścia parę minut i w sumie mają dużo wyświetleń, ale raczej wątpię, żeby sto procent ludności oglądało te dwadzieścia minut, raczej może z dziesięć procent obejrzy te dwadzieścia minut w sumie, jeżeli jeszcze materiał jest ciekawy. A myślę, że taka forma będzie znacznie fajniejsza i znacznie szybsza, jeżeli chodzi o mnie, bo mniej muszę przekazać w sumie w materiale, w sumie wy, wy, tego, e, wymyślę sobie tutaj tylko te okazje, które chcę mieć e, ty, w ma-, tym materiale. No i tak się właśnie dzieje, no i możecie zobaczyć pierwsze spotkanie, gościu ma tutaj za flagę Argentyny i atakował. Bardzo lubię gości, <laughs> znaczy bardzo lubię, e, cenię sobie gości, którzy tak powoli się naprawdę rozkręcają i pod koniec tak ro-, tak potrafią e, wpierdzielić, tak dać wciry, że to się w pale nie mieści ludziska. Z tym gościem przegrałem srogo i ja się pytam, gdzie jest moje O P, bo w World Cupie naprawdę szło mi bardzo fajnie, a w tym odcinku dostałem takie wpierdy, takie wpierdy ludzie, że ja nie wiem, jak to jest możliwe. Iker Casillas stoi u mnie na bramce, ale to już nie jest ten sam Iker Casillas, niestety. osiemdziesiąt sześć overall, ale to już nie jest ten sam, ta sama legenda Realu Madryt. No niestety, może jest legendą Realu Madryt, ale już nie jest nietykalny, muszę wam powiedzieć. Tak samo mógł to pokazać w spotkaniu z Holandią. Szkoda mi było tego bramkarza, bo naprawdę, no nie chciał, no chciał jak najlepiej, a wyszło jak wyszło, no ale w sumie bardzo się cieszę, że Holandia wygrała i dała, y, popis lekcji Hiszpanii. Jednak trzeba pamiętać, że trzeba, że musimy mieć, każdy musi mieć ogromny szacunek do reprezentacji Hiszpanii, ponieważ no oni są mistrzami świata, dwukrotnymi z rzędu mistrzami Europy, tak więc no trzeba do nich mieć szacunek. To, co ostatnio widziałem, to że Xavi przechodzi do ligi, do Emiratów Arabskich czy coś takiego, na trzy lata chyba. Kurde, no trochę mi się to w pale nie mieści, żeby Xavi przechodził do jakiegoś kraju, gdzie nie będzie Ligi Mistrzów, gdzie w ogóle poziom piłki jest na tak niskim, gdzie poziom piłki jest naprawdę niski. Nie rozumiem tego. Xavi chyba nie jest takim zawodnikiem, żeby lecieć na kasę. Może po prostu odczuł to, że um, no, będą młodsi zawodnicy i na pewno już w tym sezonie mało grał. Ale na jego miejscu na pewno bym nie przechodził do, kurde, do jakiejś ligi z dupy. E, raczej bym tutaj poszukał chyba, mm, nie wiem, może Liga Włoska albo coś ten deseń. No, wątpię, żeby chciał przejść do Ligi hiszpańskiej, no bo Barcelona, byłoby mu przykro na pewno, ale myślę, że w innych ligach znalazłby na pewno miejsce na sto procent. No i jak możecie zobaczyć, jeden do sześciu przegrałem Boże, to jest naprawdę coś, nie wiem. A tak samo na przykład David Villa przechodzi do tych Stanów Zjednoczonych. Ja w ogóle nie rozumiem piłkarzy, którzy przechodzą gdzieś w ogóle na ligi, do lig zagranicznych, gdzie tak naprawdę tylko chcą się dochapać na emeryturę. Tak się mówi, ale czy tak jest? Myślę, że nie mogą narzekać na, na brak składanych ofert. Przecież Dawidem Villą interesował się Arsenal Londyn i mógł od razu iść do Arsenalu, a nie do Atletico Madryt. Jednak no, w Atletico Madryt zdobył mistrza, tak? Mistrza Hiszpanii, a więc tutaj trochę bardziej to rozkminił. No i gramy z kolejnym gościem, e, nawet dość spoko grał, ale ja ostatnio u siebie zauważyłem, że zaczynam się strasznie cackać z moimi przeciwnikami. To nie jest dobrze, ponieważ wydaje mi się, że nawet jestem dobry w tą Fifę i nawet spoko mi to idzie. Muszę pracować nadal w obronie, bo na P S cztery znacznie ciężej się pracuje w obronie i to wychodzi naprawdę w, w spotkaniach, ale w ataku wydaje mi się, że jestem nawet dość dobry. E, Czasem się pierdzielę, naprawdę się tak pierdzielę, lubię. O, jak możecie tutaj zobaczyć, Mati Destro zamiast strzelać, to ja chciałem jeszcze jakoś kiwać. Nie wiem po co, gdzie już po prostu Destro nie jest jakimś tam mega zawodnikiem, który umie dobrze kiwać, ale jest naprawdę bardzo fajny, powiem wam. I chci-, dzwoniłem ostatnio do Cezarego Prandelliego i mówię mu: Cezy, Cezy, co tam słychać u ciebie, czemu nie, ustawi-, nie wystawiasz Mati Destro? On mi powiedział, że Mati Destro w następnym spotkaniu na sto procent wyjdzie, tak więc trzyma, trzymamy za to kciuki, bo Mati Destro in form na Fabryce Coins naprawdę fenomenalnie mi się grał tym zawodnikiem, dostał dziesięć ocenę. No i tutaj João Moutinho, fantastyczna bramka. Zobaczcie, jak przelo-, przelobował golkipera, ale jednak golkiper zrobił ogromny błąd. No w sumie tam przeszkodził chyba Diego Costa i dlatego piłka zrykote-, zrykoszetowała jeszcze do, e, ru-, do tutaj, mm, pomocnika mojego ofensywnego, no i strzelił gola dającego, e, drugą bramkę, no ale tutaj, no ja się pierdzielę w tej obronie, tak samo dwa do dwóch, trzydziesta trzecia minuta. Mogłem na spokojnie wygrać ten mecz, nie wiem dlaczego tak nie było. E, tak samo tutaj naprawdę Samaras jest bardzo dobry, jest szybki, ale jest wysoki. W sumie nie spodziewałem się, że Szkot będzie naprawdę taki szybki, bo ma chyba osiemdziesiąt siedem pace'a czy osiemdziesiąt trzy pace'a, ale jest naprawdę mega szybki. Może dlatego, że jest wysoki. E, Mati Destro bardzo dobrze mi się gra tym napastnikiem, ale Diego Costa coś ostatnio z jego... Mm, styl O P, można powiedzieć jego skill trochę zmalał u mnie w zespole. Bardzo dobrze zgrywa się z Luisem Suarezem. Luis Suarez także naprawdę fenomenalny zawodnik. Tutaj zobaczcie, jak Mati Destro fantastycznie uderzył z lewej nogi, no i goalkeeper był bez szans. E, w pięćdziesiątej chyba pierwszej minucie. Mamy już trzy do dwóch albo sześćdziesiąta pierwsza. E, no ale no to nie jest ostatnie słowo mojego przeciwnika w tym spotkaniu. Strzeli mi niestety gola. Tak jest. Iker Casillas, no tutaj miał sporo farta, bo myślę, żeby nie wybronił tej akcji. Bystrow, szkoda, że nie ma dobrego uderzenia, naprawdę silnego uderzenia z lewej nogi, bo pokusiłby się o strzelenie bramki. Na pewno by chciał strzelić bramkę, no ale wyszło jak wyszło. No i osiemdziesiąta pierwsza minuta, bum ludzie! Gościu strzelił mi bramkę na trzy do trzech, no i niestety będziemy musieli zremisować to spotkanie. Ja się pytam, gdzie jest moje O P, gdzie jest mój skill?
To nie jestem ja, to nie jestem, to nie jest odwzorowanie mojej gry. Za dużo się pierdzielę, muszę to poprawić. Dostaję jedną paczkę, zaraz zobaczycie, kogo dostanę, nie będzie to nikt ciekawy. No ale na szczęście bilans jest dla mnie jeszcze przychylny, jak na ten moment. No ale zbliżam się do tego, by, by wygrane e, trochę straciły na wartości względem przegranych, a chcę, żeby wygrane były znacznie lepsze. Tutaj Karyka sobie trafiłem, a więc spoko, zmienimy sobie tam jednego Bośniaka. Tak więc tutaj oczywiście jedna złota paczka. Pamiętajcie o moim Facebooku, ludzie, lajkujcie. Tak jest. Tak więc dzięki, trzymajcie się. Trzymanko, cześć!